W zdziesiątkowanym przez wirusa mieście zarazy, w ruinach teatrów, filharmonii i kościołów grasują gangi bezrobotnych aktorów, muzyków, cyrkowców i fryzjerów, napadających na obywateli i zmuszających ich do oglądania show i korzystania ze swoich usług. Mimo wynalezienia szczepionki Pfizera, ludzkość wciąż cierpi na melancholię, apatię, depresję i plagę opętań, której przeciwstawić się może tylko jeden człowiek. Katocelebryta, demonolog, przyjaciel Marii Janion, egzorcysta Warszawy, duszpasterz hipsterów, ksiądz Marek. Podczas gdy inni kapłani barykadują się na plebaniach z obawy przed opętanymi kobietami Tomkiem Sekielskim, on jeden przemierza miasto z cyrkopankowym kościołem nowego karnawału pod wezwaniem świętej Szmiry i odważnie głosi nadejście Mesjasza, który pokona szatana w sieci, wyprowadzi ludzkość z online'u i wskrzesi teatry, kina, kluby i kawiarnie. Czy księdzu Markowi uda się powstrzymać apokalipsę zmysłów? Przyjdź na sylwestrowe kazanie na koniec świata pod okno na Nowym Świecie Muzyki 27 grudnia. I nie bądź niedowiarkiem, ale wierzącym w miłość.